Thank you very much.
Dziękuję bardzo.
The road was our school. It gave us a sense of survival.
Trasa koncertowa była naszą szkołą.
It taught us all we know.
Decydowała o sensie życia.
There's not much left that we can really take from the road.
Bardzo dużo nas nauczyła.
You know, we've had our share of.
Niewiele już więcej moglibyśmy się nauczyć.
Or maybe it's just superstitious.
Mieliśmy już swoją część.
No, you can press your luck.
Szczęściu można pomóc.
The road has taken a lot of the great ones.
Występowali z nami wielcy.
Hank Williams, Buddy Holly, Otis Redding, Janis, Jimi Hendrix, Elvis.
Hank Williams, Buddy Holly, Otis Redding, Janis, Jimi Hendrix, Elvis.
It's a goddamn impossible way of life.
To cholernie trudne życie. Naprawdę?
No question about it.
Bezdyskusyjnie. Opracowanie Zespół Telewizji Polskiej. Fragmenty opowieści kanterberyjskich Geoffreya Chaucera w przekładzie Heleny Pręczkowskiej. Tekst Władysław Fronczak. Czytał Piotr Knąber.